Magda Bochenek to kolejna odsłona naszego programu To jest temat. Dziś ze mną w studiu jest człowiek, którego pewnie Państwo bardziej kojarzycie nazwisko albo podpis na dokumencie. Tadeusz Zysik, naczelnik Urzędu Skarbowego w Łomży. Dzień dobry, panie naczelniku, witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry.
Wszystkim tak, widzom naszym, tak? Bo zawsze inaczej tytułowaliśmy, bo kiedyś właśnie z panem naczelnikiem widywałam się w radiu i wiem, że tak, że pan już chciał dodać radiosłuchacze.
Rozmawialiśmy jako radiosłuchacze.
Panie naczelniku, tak jak wspomniałam, częściej pana podpis widzimy na dokumentach niż, niż właśnie pana. Więc dzisiaj chciałabym, żebyśmy skierowali te kilka słów do naszych widzów właśnie po to, żeby wytłumaczyć, jak ten Polski Ład odbił się na naszych kieszeniach, jak wyglądała ta kampania podatkowa za ubiegły rok, bo wiemy, że drugiego maja to był ten czas, kiedy mieliśmy termin do zatwierdzenia swojego E P I T a i o to też pana zapytam, czy rzeczywiście my zatwierdzamy te E P I T y, czy te E P I T y w ogóle tam zaglądamy, czy już sobie to wszystko odpuściliśmy. Może od początku, panie naczelniku, ja pamiętam, jak właśnie nowy Polski Ład był wprowadzany. Spotkałam się z panem, pan powiedział spokojnie, ze wszystkim damy radę, sytuacja jest opanowana. Czy po roku czasu, kiedy ten Polski Ład tak naprawdę odcisnął piętno chyba na każdym, jeżeli chodzi o stres, sytuacja jest opanowana?
Uważam, że tak. Nawet powiem zdecydowanie tak.
Wiedziałam, co pan odpowie.
Był taki okres na początku ubiegłego roku, gdy wchodziły przepisy Polskiego Ładu, gdy mieliśmy problem z ich interpretacją. Zawsze tłumaczyłem na różnego rodzaju spotkaniach, czy z panią, czy z przedsiębiorcami, zwłaszcza ze służbami księgowymi, że to się musi unormować i jakaś jasność musi powstać. Jasność powstała praktycznie rzecz biorąc pierwszego lipca, gdy nastąpiła zmiana przepisów podatkowych, gdy obniżono stawkę podatku dochodowego do dwunastu procent i wprowadzono w miarę jednolite zasady rozliczeń. W tejże ustawie wprowadzono, że pomimo tego, że były wprowa-, że były przedtem zawarte ulgi dla klasy średniej, czy też podatek siedemnaście procent, całość dochodu ze stosunku pracy, z, z umów zleceń, z umów o dzieło będzie rozliczane na dru-, rozliczanych na druku P I T trzydzieści siedem, będzie rozliczane według skali z zastosowaniem stawki dwanaście procent.
Mhm. O, i to jest niespodzianka dla niektórych, panie naczelniku, ale ja podkreślę jeszcze jedną rzecz, żeby to był jedyny rok, dwa tysiące dwudziesty drugi, w którym jeżeli prowadziliśmy firmę, to mogliśmy zmienić swoje, swoje rozliczenia właśnie w ciągu roku. Zazwyczaj nie możemy tego zrobić. Czy z tym nie było zamieszania?
Tak, tak, ale mm, przepisy Które wprowadzały możliwość tej zmiany, no, były na tyle skonstruowane, że praktycznie rzecz biorąc każdy miał wybór, mógł sobie przeliczyć, czy mu się to opłaca, czy się nie, czy opłaca się pozostać na poprzedniej formie opodatkowania i naprawdę wielu zmian nie było.
Mhm. A wiele pytań do urzędu było?
Pytania były cały czas. Pytania były w, zarówno w skali kraju, jak i w skali urzędu. To była też taka nowość, że pracownicy od nas byli oddelegowani do pracy w Krajowej Informacji Skarbowej, bo to jest takie źródło główne informacji.
Tak, pamiętamy takie długie dyżury. Mhm.
Raz, że długie dyżury plus dyżury telefoniczne. Także nasi pracownicy częściowo, dwóch pracowników było oddelegowanych do pracy w Krajowej Informacji Skarbowej, gdzie odpowiadali na pytania zadawane na infolinii.
Ale najwięcej właśnie pytań i do tej pory mam wrażenie, że niewyjaśnionych kwestii jest wokół klasy średniej, ponieważ panie naczelniku, ja właśnie nawet tutaj rozmawiając ze swoimi znajomymi usłyszałam coś takiego, że dostałem od Urzędu Skarbowego pismo, w którym napisano mi, że ja dostanę jeszcze jakiś zwrot. Urząd Skarbowy się pomylił. Okazuje się, że Urząd Skarbowy się nie, nie pomylił, tylko dolewa na konta niektórych podatników pieniądze.
Nie. To jest w związku z tym, że, była, że były przepisy związane ze stawką siedemnaście procent oraz, oraz ulgą dla klasy średniej, które obowiązywały w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W rozliczeniu rocznym jest zdecydowana grupa, czyli blisko dziewięćdziesiąt procent rozliczających się, otrzymuje zwroty z podatku V A T z zeznania P I T trzydzieści siedem. Zwią-, związane jest to z tym, że służby księgowe pobierały podatek w wysokości siedemnastu procent, a w tej chwili jest dwanaście procent, więc te pięć procent jest automatycznie wynika do zwrotu.
Mhm. Wraca. Mhm.
Inne służby nie tak. W ustawie, na, która weszła w życie pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku, za dwudziestego drugiego roku wprowadzono tak zwaną ulgę dla klasy średniej.
dwudziestego drugiego. Mhm.
Wprowadzając przepisy dwa tysiące dwudziestego, od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zobowiązano nas do przeliczania składanych zeznań, w których podatnik składał rozliczenie według skali, a my musieliśmy sprawdzić, czy niekorzystniejsze było dla nich z wyko-, z zastosowaniem ulgi klasy średniej.
Mhm.
I stąd powstał tak zwany hipotetyczny podatek należny. Po przeliczeniu, gdy z tego naszego przeliczenia wynikało, że kwota do zwrotu jest większa, Wysyłaliśmy, wysyłaliśmy i wysyłamy pisma informuję-, informujące o tym, że w wyniku przeliczenia należy się panu, pani jeszcze taka kwota.
Mhm.
Informujemy i przelewamy na konto.
Czy są to duże kwoty?
Takich, takich może czy szczęśliwców, czy nieszczęśliwców mamy w tej chwili około sześćset pięćdziesiąt osób.
Bo to zazwyczaj właśnie dla... Mhm.
Przekazaliśmy z tego tytułu blisko trzysta tysięcy. Czy to są duże kwoty? To są od kilkunastu do kilkuset złotych.
To tak jednostkowo, no właśnie. Mhm. Mhm. A to pamiętajmy, że chodzi o grono osób, które pracują na umowie o pracę.
Parę osób tylko i wyłącznie na umowę o pracę.
Tak, P I T trzydzieści siedem. Mhm.
To jest w widełkach od sześćdziesięciu pięciu tysięcy do stu dwudziestu pięciu tysięcy.
Tak, tak kwalifikuje nas klasa średnia.
Rozliczenia rocznego tylko i wyłącznie.
Dokładnie. Hipotetyczny podatek. To nazwa sama jest ciekawa, panie naczelniku.
No bo to nie jest jakiś podatek wynikający z zeznania, tylko to jest z przepisu, który obowiązywał w pierwszym półroczu, a my to musieliśmy przeliczyć, obliczyć tak zwany ten, nazwaliśmy go,
Ale czy ta nazwa wcześniej właśnie funkcjonowała? Nigdy nie funkcjonowała i to chyba na kartach historii będzie zapisane, jak właśnie taki trochę lapsus.
nie. No, historia ma co zapisywać, to pisze i to. A szybko mi się wydaje, że zapomnimy o tym.
Panie, no, jeżeli wpływają do nas pieniądze, to my lubimy powtarzać, nie zapominać, panie naczelniku. Natomiast właśnie znam historię, gdzie wręcz przeciwnie, te podatki trochę nas przygniotły za ubiegły rok i szczególnie właśnie osoby prowadzące jedno, jednoosobową działalność gospodarczą czy prowadzące firmę.
Może inaczej. Nie przygniotły, uważam, że nie przygniotły podatki, bo podatki generalnie rzecz biorąc są niższe. Może większy niż poprzednio lub na tym samym poziomie, tak jak podatek liniowy dziewiętnaście procent.
Ale niższe od czego? Mhm. Mhm.
Zmi- czy stawki podatku ryczałtowego nie zmieniły się. Zmieniła się tylko i wyłącznie forma rozliczania składki zdrowotnej. No ale tego już nie, nie będę się wypowiadał.
O, i to jest właśnie, panie naczelniku, to jest dla mnie kolejny, tak jest, to jest dla mnie kolejny ukryty podatek, tylko właśnie nie przez Urząd Skarbowy. Tutaj ukłony do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Przez sama dostałam taką niespodziankę.
Czyli przyzna, przyzna się, przyzna pani, że podatki są niższe.
Także pan tutaj, nie, przyznam się do tego, że jest nowy ukryty podatek. Tylko ładniej nazwany. Skład, rozliczenie składki zdrowotnej.
Składka, składka zdrowotna była zawsze. O, no przynajmniej od dziewięćdziesiątego ósmego roku.
A tak, a teraz troszkę większa niż byśmy się spodziewali. Myślę, że nie, myślę, że panie naczelniku, myślę, że za kwiecień każdy, kto prowadzi jedno, jednoosobową działalność gospodarczą i nie tylko, dostał, że tak powiem, takich dużych oczu, jak otworzył swój program księgowy, ale tutaj postawmy <laughs> kropkę.
Była taka sama, tylko była inna forma rozliczenia. Powiedzmy sobie w ten sposób, że o ile wiem, to jest do dwudziestego drugiego maja obowiązek zło- złożenia deklaracji D R A.
Niestety, niestety tak, więc tutaj trzymamy się za portfele i nie myślimy na razie o wakacjach.
Ale my zwracamy, ale my zwracamy. I powiem więcej, i powiem więcej, to już mogę powiedzieć, że w wyniku tego zmiany formy rozliczenia, obniżenia podatków, Zwróciliśmy w tym roku blisko trzy razy tyle, co w ubiegłym roku.
Na to liczę. <laughs> Na to liczę. Mhm. Ale czy nie ma pan właśnie wrażenia, że to jest taki trochę ukłon właśnie w stronę wszystkich podatników przez to, co się działo wokół Polskiego Ładu i szumu, który powstał?
Nie wypowiem się na ten temat.
Dlatego, drodzy Państwo, podsumujmy trochę tą kampanię dwa tysiące dwudziestego drugiego. drugiego maja zakończył Urząd Skarbowy przyjmowanie, tak, zatwierdzanie. Właśnie, panie naczelniku, jak to się zmieniło? Czy nadal składamy P I T trzydzieści siedem przez y, kartkę papieru w okienku, czy jednak czekamy, aż sam Urząd Skarbowy zatwierdzi te P I T-y, czy sami jednak sprawdzamy? Jaki jest trend? Co obserwujecie?
Generalnie rzecz biorąc, zdecydowanie więcej osób zatwierdza.
Mhm. Niż pozostawia samym sobie?
Mieliśmy tutaj bardzo, bardzo dużo przypadków, którzy kampania reklamowa czy, czy informacyjna zrobiła swoje pod tym względem, że większość podatników zdawała sobie sprawę, że będzie miała kwoty do zwrotu.
Mhm. Mhm.
Więc piętnastego lutego, gdy otworzyła się możliwość zatwierdzania, był bardzo duży ruch w, w systemie E P I T, z którego do tej pory skorzystało dwadzieścia trzy tysiące, tak jak u nas.
Ruch w systemie. Mhm.
Zaraz powiem, jak to się odnosi w ogóle do, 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 do wszystkich. Z, z formy rozliczeń z, z wykorzystaniem innych aplikacji, takich komercyjnych, skorzystało osiemnaście tysięcy, a papierowo złożyło tylko trzy i pół tysiąca.
Czyli niewielki odsetek. Mhm.
Czyli no niewielki odsetek. Jak nie mamy jeszcze zatwierdzonych, bo to z poziomu ministerstwa są robione E P I T-y, w tej chwili trwa weryfikacja zgodności, no po prostu weryfikacja, czy ktoś nie złożył papierowo.
Mhm.
Dopiero po sprawdzeniu tego wszystkiego z poziomu ministerstwa będą zatwierdzone te P I T-y, których podatnicy nie zaglądali. Jeżeli ta podobna liczba będzie co w ubiegłym roku, to będzie około piętnastu tysięcy dodatkowych P I T-ów, czyli osób rozliczających się, którzy nie zaglądają, czekają na to, co będzie.
Mhm. Mhm. Ale panie naczelniku, te liczby, które pan podaje, przyznam szczerze, nie są jakieś bardzo wysokie, bo nie bierzemy tylko Łomży pod uwagę, ale cały, były po, cały powiat, tak?
Cały, cały, cały powiat. Jeżeli w sumie wyjdzie nam około sześćdziesięciu tysięcy, mówię o P I T-ach trzydziestych siódmych, bo tylko te mamy możliwości, to taka liczba jest, funkcjonuje od paru lat.
Mhm. No tak.
Bo trzeba dodać do tego, że zdecydowana, nie, może nie zdecydowana, ale duża część osób rozlicza się wspólnie.
Mhm.
A tych podatników, podatników zobowiązanych do rozliczenia jest około sześćdziesięciu tysięcy, także tyle, tyle co Łomża, praktycznie rzecz biorąc.
Rozumiem. I wtedy... Mhm. Jakie najczęściej błędy popełniamy właśnie składając deklarację albo może właśnie nie zatwierdzając tego, co powinniśmy?
My praktycznie rzecz biorąc, korzystając z e P I T-u, nie popełniamy błędów.
To nie popełniamy błędów. Mhm.
Możemy popełnić błąd, jeżeli sami wskażemy ulgę jakąś, którą, do której nie mamy uprawnień.
Mhm.
Tu, ale tutaj to trwa weryfikacja praktycznie cały rok. No, no mamy tego typu problemy, prawda, że ojciec, rozwiedzone małżeństwo, prawda, i ojciec i matka odliczy ulgę na dziecko, no co w całości.
Mhm.
No musimy to potem, że tak powiem, wzywać do poprawy. Ktoś odliczy, no nie wiem, ulgę termomodernizacyjną, nie mając tytułu własności do budynku.
Modernizacyjną. Mhm. Mhm.
No to jest po prostu weryfikowane i sprawdzane. Ale naprawdę jest niewiele tych błędów, a system wylicza prawidłowo.
Czyli ulga termomodernizacyjna nadal jest bardzo popularna.
Jest, ale w tym roku mniej niż w ubiegłym roku. W ubiegłym roku z ulgi, z tytułu ulgi termomodernizacyjnej wypłaciliśmy dwadzieścia dwa miliony czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące, skorzystało dwa tysiące sześćset dwadzieścia sześć osób za dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Za dwa tysiące dwudziesty drugi jest tych odliczeń dwa tysiące sto i kwota szesnaście i pół miliona.
Mhm.
Być może jest to związane ze zmianą formy rozliczeń przy fotowoltaice, ale nie wiem.
Ale panie naczelniku, jak pan mówi o tych milionach, to jedna ważna rzecz, która bardzo interesuje nie tylko mnie, ale myślę, że jest taką ciekawostką, na którą czekamy. Nie wiem, czy pan już może powiedzieć, bo to wszystko jest na świeżo i tak naprawdę dopiero ta kampania została zakończona, a trwa, tak jak pan powiedział, zatwierdzanie i tak dalej. Czy liczba milionerów w naszym tutaj powiecie na terenie działania Urzędu Skarbowego w Łomży zmieniła się, wzrosła, zmalała? Czy właśnie po milionerach widać
Po,
kryzys?
powiedzmy w ten sposób. Ilości nie wypowiem się, myślę, że będzie podobna, bo nie wiemy o nowych. Powiedzmy, ostatni dzień był na składanie zeznań jest drugiego maja. Niektóre są jeszcze w jakimś tam przetwarzaniu, bo P I T trzydzieści sześć przedsiębiorcy zwłaszcza muszą wysyłać elektronicznie, trzydzieści sześć L i nie wiem do końca tego.
Mhm. Mhm.
Wiem tylko tyle, że ten, ta osoba, która w ubiegłym roku zarobiła najwięcej, w tym roku zarobiła jeszcze więcej.
Mhm. Czyli to dobry prognostyk.
Myślę, że dobry.
Panie naczelniku, jakie były zmiany w przepisach podatkowych, jakie wprowadzono w ubiegłym roku, oprócz właśnie to, o czym rozmawialiśmy wcześniej? Na czym się łapaliśmy?
W zasadzie są trzy kwestie, tych zmian.
Mhm. Co to takiego?
Pierwsza kwestia to jest obniżenie stawki podatku V A T do dwunastu procent dla pierwszej grupy.
Mhm. No to to.
Druga sprawa, podniesienie progu podatkowego dla drugiej grupy do stu dwudziestu tysięcy, no i wprowadzenie kwoty wolnej do trzydziestu tysięcy.
Mhm. Tysięcy. Mhm.
Sam fakt wprowadzenia kwoty wolnej do trzydziestu tysięcy powoduje, że do dwóch, no, gro emerytów, rencistów otrzymuje, nie ma pobieranych zaliczek, no bo to jest dwa i pół tysiąca.
Mhm. Mhm. Ja y, przyznam, że zagłębiłam się w to, co się działo ostatnio w Urzędzie Skarbowym i wiem, że dostaliście dwie nagrody, to już tak lądując z naszą dzisiejszą rozmową. Y, Ale obie mi się kłócą, panie naczelniku. To jest Urząd Przyjazny Przedsiębiorcom, wydany przez Business Center Club. Dostaliście taką nominację i takie wyróżnienie.
Tak, z województwa podlaskiego dostały trzy urzędy, Łomża, Suwałki i pierwszy urząd białostocki.
Zgadza się? Mhm. To y, przyznam szczerze, że tutaj jak rozmawiam y, z ludźmi, którzy mają do czynienia niestety z Urzędem Skarbowym, muszą tam pójść, to mówią, że y, bardzo mili są pracownicy, więc pozdrawiamy ich, żeby to się nie zmieniało i żeby pamiętali, że my mówimy, że są mili, więc tacy bądźcie.
To nie jest tak, są mili, pracowici, skuteczni i przy tym wszystkim, jeżeli są mili i skuteczni, to jest tym bardziej do docenienia, ale są przy tym bardzo pracowici i mówię, za co im serdecznie dziękuję.
Skuteczni są. Panie naczelniku, wie pan, o czym chcę powiedzieć. Drodzy Państwo, skuteczni są, bo nasz Urząd Skarbowy w Łomży ma pierwsze miejsce jako najbardziej efektywny urząd, średni urząd skarbowy, czyli, czyli te kary sypią się i są wpływy w takim razie, jeżeli jesteście efektywni.
Powiedzmy w ten sposób, biznes,
Dlatego mówię, że się kłóci przyjazny przedsiębiorcom, a najbardziej efektywny.
konkurs B C C w porównaniu, w porozumieniu z Ministerstwem Finansów jest w oparciu o ankiety elektroniczne wysyłane przez przedsiębiorców i użytkowników.
Mhm.
Z kolei ranking, w której Urząd Skarbowy w Łomży jako najbardziej skuteczny urząd ze średnich urzędów w Polsce jest opracowywany w oparciu o dane z hurtowni podatkowych pobieranych na rzecz Gazety Prawnej.
Mhm. A jak się ładnie nazywa? Mhm.
I to Gazeta Prawna tworzy kryteria i tworzy ten ranking. Jeżeli my jesteśmy skuteczni, to znaczy, że nawet powiedz, powiedzmy w ten sposób, nie czepiamy się bezpodstawnie, bo nasze decyzje są praktycznie w stu procentach utrzymywane w mocy.
Że są wpływy. Mhm. I ja usłyszałam, że też nie ma oszustów podatkowych, że to są tylko błędy podatników.
Zdecydowanie się zgadzam, bo może nawet powiem w ten sposób, że myśmy przeprowadzili w ubiegłym roku tylko pięćdziesiąt kontroli.
Tylko. Mhm.
Tylko pięćdziesiąt takich klasycznych kontroli zgodnie z ordynacją podatkową.
Mhm. Na działanie całego, tak?
Proszę.
Na, na terenie całego działania Urzędu Skarbowego.
Na terenie całego urzędu działania Urzędu Skarbowego w Łomży.
Mhm. Mhm. Urzędu Skarbowego w Łomży.
Owszem, były to ustalenia z tego tytułu dwa i pół miliona złotych, ale to jest średnio nie jest dużo.
Ale to były kontrole takie, bo ktoś poprosił o tą kontrolę, że tam ktoś użyczliwy, czy raczej właśnie losowo?
Kontrolę, kontrolę, kontrolę prowadzimy generalnie rzecz biorąc w oparciu o nasze analizy, w których widzimy, że coś jest nie tak.
Mhm.
Wchodząc na kontrolę, praktycznie rzecz biorąc, to jest też nasza ocena, że mamy sto procent skuteczności kontroli. Ale jest drugą ciekawą rzeczą, na którą my kładziemy bardzo duży nacisk, to są czynności sprawdzające.
Mhm.
I tych już przeprowadziliśmy około dziesięć tysięcy. Czynności sprawdzające między innymi polegają na tym, że jeżeli podatnik przy-, przynosi do, zgłasza do opodatkowania samochód podatkiem od czynności cywilnoprawnych bądź akcyzowym, weryfikujemy cenę, podatnik nam się zgadza, koryguje i to nazywamy dzia-, działaniem czynności sprawdzających.
Mhm. Mhm.
Tak samo, jeżeli,
Chyba każdy z nas to przerabiał, panie naczelniku.
no cóż, u-,
Kupujący samochód. I często nawet my mamy naprawdę daną kwotę, która nie została pobrana, zostać większa przez Urząd Skarbowy, a Urząd Skarbowy i tak zrobi swoje.
ustawa mówi o cenie rynkowej.
No, tego nie rozumiem. No ale tak, tak rzeczywiście, drodzy Państwo, jest, że zazwyczaj płacimy właśnie dodatkowy podatek większy za zakup samochodu.
Tak? I tak na tej samej zasadzie, na tej samej zasadzie przy ulgach, jeżeli chcemy sprawdzić i zapraszamy do czynności sprawdzających, żeby udokumentować dany wydatek.
Mhm.
Jeżeli pani się zgadza z nami, no to jest po prostu czynności sprawdzające kończymy i korygujemy.
A sprawdzamy tak czynności, kiedy umawiamy wizytę, bo można w urzędzie w Łomży umówić wizytę przez internet. Nie trzeba stać, panie naczelniku, w kolejkach. To jest też kolejna rzecz, którą na przestrzeni ostatnich lat wprowadziliście, o której warto tutaj powiedzieć tak na koniec naszego programu.
Zdecydowanie tak. No może to czynnikiem inspirującym była pandemia, gdzie poszło to bardzo zaawansowane wprowadzenie i szybkie wprowadzenie tego systemu e-wizyt.
Czyli to dobra pozostałość po pandemii.
Tak, i to jest naprawdę bardzo proste, bardzo prosty, intuicyjny system, którym można się umówić, wybrać sobie godzinę i zawsze, zawsze kto przyjdzie punktualnie jest obsługiwany w pierwszej kolejności. Wiele osób przychodzi, oczywiście nieumówionych.
Mhm.
My szkolimy na tej zasadzie, że jest komputer, jest pani, której polecamy.
Panie naczelniku, kiedyś pani na mnie nakrzyczała, że właśnie a propos tego, że wszyscy <laughs> pracownicy są bardzo mili w Urzędzie Skarbowym, to żebym właśnie się zarejestrowała szybko przez internet. Ja to pamiętam, zapamiętałam.
Nie, nie wierzę, żeby nakrzyczała, tylko poinformowała, że Należy się umówić.
Naprawdę. O, tak, zamknijmy to w taki cudzysłów. Tadeusz Zysik, naczelnik Urzędu Skarbowego w Łomży. Panie naczelniku, bardzo dziękuję. Oczywiście ja pozdrawiam wszystkich, którzy muszą iść do Urzędu Skarbowego. Trzymam za nich kciuki, żeby się nie denerwowali. Pan naczelnik tutaj gwarantuje, że obsługa w Urzędzie Skarbowym w Łomży jest na wysokim poziomie. Prawda, panie naczelniku?
Zdecydowanie tak.
I ze wszystkimi problemami sobie poradzimy.
Zapewniam, że, zapewniam, że każdy wyjdzie usatysfakcjonowany.
A ja trzymam za to kciuki. Pozdrawiamy was serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.